Późno Cię umiłowałem, piękności tak dawna, a tak nowa. Późno Cię umiłowałem. W głębi duszy byłaś, a ja się po świecie błąkałem i tam szukałem Ciebie. Ze mną byłaś, a ja nie byłem z Tobą. One mnie więziły z dala od Ciebie. Rzeczy, które by nie istniały, gdyby w Tobie nie były. Zawołałaś, krzyknęłaś, rozdarłaś głuchotę moją. Zabłysnęłaś, zajaśniałaś jak błyskawica, rozświetliłaś ślepotę moją. Rozlałaś woń, odetchnąłem nią i oto dyszę pragnieniem Ciebie. Skosztowałem i oto głodny jestem i łaknę. Dotknęłaś mnie i zapłonąłem tęsknotą za pokojem Twoim. Święty Augustyn. Wyznania. Według przekładu Zygmunta Kubiaka.